Tuż po wyjściu gry panował ogromny chaos. Meta dopiero się rozwijała, mało kto wiedział, co się dzieje na polu walki, czy jakie były taktyki na powalenie większych przeciwników. Większość grających od samego początku pamięta, jak bardzo popularnym wyborem był Railgun tuż po wydaniu gry w lutym. Prawdę mówiąc, był jedyną używaną bronią z manewrów wsparcia, bo spełniał wszystkie role, był uniwersalny. Niezależnie od typu przeciwnika zawsze dawał sobie radę, a zwłaszcza przed osłabieniem szturmowców. Aktualnie jest ich o wiele mniej i wystarczy trafić jedną rakietą w głowę, by się go pozbyć. Z kolei dawniej najlepszą taktyką było zniszczenie pancerza na ich nogach właśnie za pomocą railguna. Dwa strzały w trybie bezpiecznym wystarczyły, by odkryć słaby punkt przeciwnika i szybko go dobić. Oczywiście były to czasy, kiedy ilość szturmowców atakujących naraz była o wiele większa, dlatego korzystanie z wyrzutni rakiet nie było opłacalne. Zresztą tytany też nie były mu straszne, zdarzało się, że wystarczyło do czterech strzałów na powalenie go, więc czynił z gracza jednoosobową armię. Jednak potem nadszedł bardzo silny nerf w jego kierunku i odszedł w zapomnienie. Najnowszy spory patch, który skupiał się głównie na balansie broni, zwiększył penetrację pancerza Railguna. Jednak co to dokładnie oznacza? W tym materiale przetestujemy tę broń na obu frakcjach i znajdziemy odpowiedź na pytanie, czy warto. Spoiler! Tak! Zaczynając od strony Terminidów, na samym początku przedstawię wyposażenie, które ma najlepszą synergię z Railgunem. Broń główna całkowicie dowolna. Nie musimy się obawiać braku penetracji średniego pancerza w naszym wyposażeniu, jeśli decydujemy się na Railguna. Oczywiście problem stanowią głównie wypluwacze żółci, kiedy mówimy o Terminidach. W kwestii broni pobocznej najlepiej się skupić na pistolecie na granaty. Szybkie zamykanie gniazd i część pewnego combo, które jest dość satysfakcjonujące, ale to odrobinę później. Wyposażymy się też w granaty stunujące, dość niedocenione na froncie z Terminidami, ale wpasują się idealnie do naszego zestawu. Wybierając wspomniane granaty, bardzo dobrze sprawdzi się też pancerz z perkiem zestaw inżynieryjny. Dodatkowe dwa granaty robią robotę. Przedstawię wam parę ciekawych kombinacji pancerza. Na polu bitwy też trzeba wyglądać stylowo. Jeśli chodzi o manewry, osobiście wybieram taki zestaw, ale najważniejszy stąd jest laserowy Azor. Mimo nerfów, nadal bardzo dobrze sprawdza się w obronie właściciela, kiedy to on skupia się na większych celach.
Railgun jest jedyną bronią, która może nam po prostu wybuchnąć w rękach, jeśli gramy nieuważnie. Przełączając się na tryb niestabilny, a dokładniej w polskiej wersji językowej <clears throat> wahliwy, jesteśmy w stanie przeładować broń w celu zwiększenia siły penetracji pocisku. Z tego powodu warto strzelać z pierwszej osoby. Widzimy wtedy wskaźnik poziomu naładowania, chociaż zależy to od wyczucia. Ciekawostką jest, że wybuch da się przeżyć zależnie od wybranego pancerza. Railgun idealnie sprawdza się do eliminacji przeciwników, którzy potrzebują przyjąć na siebie sporą ilość pocisków, by zginąć, lub jeśli ich budowa wymaga od nas ataku z odpowiedniej strony. Zacznijmy od odbijającego pociski strażnika roju. Wystarcza jeden szybki, minimalnie naładowany strzał. Trzeba tylko zwrócić uwagę, by trafić najbliżej środka jego głowy. W przeciwnym wypadku pocisk nie przebije jego ciała i będzie w stanie przeżyć. Zasięg, z jakiego strzelamy, nie ma znaczenia. Dokładnie taka sama sytuacja jest z przywódcą roju. Jeden minimalnie naładowany strzał wystarcza, by pozbawić go głowy. Przeciwnik, który wymaga zazwyczaj całego magazynka wystrzelonego prosto w niego, ginie od jednego pocisku. Wypluwacze żółci, jak wiadomo, na wyższych poziomach zyskują średni pancerz. W ich przypadku wystarcza jeden połowicznie naładowany strzał w głowę, by się ich pozbyć. A teraz czas na ciężkie robale. Na walkę ze szturmowcem mamy dwa sposoby. Pierwszy z nich wymaga od nas zniszczenia pancerza na nodze i szybkim dobiciu. Do tego potrzebujemy dwóch naładowanych odrobinę ponad połowę strzałów. W tym momencie pojawia się wcześniej wspomniany pistolet na granaty oraz granaty stunujące. Jest on w stanie szybko pozbyć się nosorożca z pola walki. Za taką egzekucję należą się punkty stylu. Drugi sposób, nieco nudniejszy, wymaga skupienia się na jego głowie. Od trzech do czterech w pełni naładowanych strzałów wystarczy, by ją wysadzić. Może to być niebezpieczna taktyka dla mniej doświadczonych, gdyż naraża na wysadzenie railguna w dłoniach. Walka z tytanami nie wygląda już jak dawniej, jednak mimo to railgun nadal daje sobie z nimi radę. Teraz pełni funkcję bliższą roli wsparcia, gdyż jest idealny do szybkiego dobijania rannych tytanów. Mocno naładowane strzały wycelowane prosto w głowę mają dużą szansę na dobicie go. Najlepiej sobie radzi z tytanami, które oberwały rakietą w okolice głowy. Ranna tylnia część głowy wymaga około trzech strzałów. Jednak, jeśli tytan oberwał rakietą idealnie w sam środek głowy, jest spora szansa na tak zwanego one-shota railgunem.
Boom! Dlatego więc mogę stwierdzić, że railgun na froncie przeciw Terminidom jest naprawdę solidnym wyborem. Bezproblemowe pozbywanie się średniej, jak i większej wagi przeciwników jak najbardziej potwierdza te słowa. Nadal jest uniwersalny. W walce przeciw automatom jestem fanem takiego zestawu, ale wiadomo, kwestia preferencji. Railguna w tym wypadku można podsumować jako kompletnie nieefektywnego przeciwko pojazdom, jednak nie oznacza to, że nie ma sensu go wybierać. Niszczyciele wymagają jednego w połowie naładowanego pocisku, by zakończyć swoje sztuczne życie. Oczywiście tyczy się to wszystkich rodzajów. Bardzo podobnie radzi sobie też z berserkerami. Z kolei łaziki odmawiają współpracy tuż po jednym słabym strzale. Wygląda to dokładnie tak samo, jak przy wydaniu gry. Kolos, ogromny, ciężki automaton, wywraca się już po jednym połowicznie naładowanym pocisku w swoje oko. Jako plus można też zaliczyć możliwość zniszczenia jednym naładowanym strzałem działek <clears throat> biegacza fabrycznego. Jego grzbietową armatę też jest w stanie zniszczyć, jednak zajmuje to około osiem strzałów. Alternatywa na daleki zasięg, jeśli nie mamy do dyspozycji wyrzutni rakiet. Samego biegacza zniszczymy po aż około czternastu strzałach w głowę. Przykładowy autokanon potrzebuje ich tylko sześć. Czołg wymaga ponad sześciu strzałów w swoją wentylację, chociaż jak wiadomo, na czołgi najlepsze są naloty orła. Z kolei kanonierki to siedem strzałów w jeden silnik. Podsumowując, w przypadku Terminidów railgun jest bardzo silną bronią, a w starciu z automatonami jest to raczej przycisk usuwający opancerzoną piechotę.